Halo, dzisiaj będziemy nagrywać tu z moimi towarzyszami.
Elo? Elo?
No, będą się spinać no, pod takiej pionowej ścianie.
A tu nasz pies. Kanguro, kochany.
Dżanguś. No, a dobra. O tam musicie stanąć, o tam. Będą wyścigi tutaj, żeby kto pierwszy się złapie. No już, już, już. Franek już. Dobra. 3, 2, czekaj. 1, go!
Hmm.
Już serio pionowa ściana tak.
Muszę znaleźć tu linę. O, dobra.
A ja jak się cieszycie, że będziecie na YouTubie?
Super!
Ja raz sobie oglądałam taki film, to sobie pomyślałam, ej, ja co?
Kanguro, możesz mnie podsadzić? Tak, poszedł.
<laughs> Ten kurwa to
O! Kanguro skoczył tak jak my.
Pie! Słyszałam co. <laughs> Dobra, nagrywam was. Franek jeszcze żadnego progresu nie zaczął.
Nie!
Teraz może na odwrót, teraz Olek tu, a tu Franek.
Nie.
O, patrzcie, tu sobie tak, sobie tu Marley siedzi. Pieszą.
Czemu usłyszałem umarlej?
Nie, no, że jest.
Umarłlej.
No. No, zobaczymy sobie, kto wygra.
Idę z tamtej strony.
Tam jest jeszcze gorzej, bo tam jest trochę wystają. Ej, oszukuję, wchodzi teta na bramkę.
Oszukuję, zepchaj go.
No dobra, zasiadł. Nie, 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 nie.
No, a ja będę się tędy.
No nie. Oszukuję, on ma łatwiej, patrz.
Co? Wspinam się! Przypadkowo linka!
Ej, on jest tak blisko!
Franek! Franek!
Co jest? Co jest? On jest blisko!
Kurde, teraz jak tu wejść.
Chyba Olek wygra. No, teraz to nie wiadomo, tak? A ja wy obejrzeliście ten filmik?
Nie. Można wpychać?
Nie.
Wpychamy się dopiero na samej górze.
I jestem!
Dobra, to teraz może Franek niech wejdzie tędy. <laughs> Może chyba rady. Może tędy już będzie bitwa, ale ja muszę zejść. No, nie, podsuń się. Wejdź na tamto.
Ej, chłopaki, jak będą jakieś problemy, to bez gadania bez gadania jak nagrywamy, okej?
Okej.
Tylko pokazujemy. Zdejmę bluzę, żeby...
Albo ci po ciszej będziemy mówić.
No.
Dobra.
Żeby nie było bluzy.
O kurde.
No jeszcze.
Dobra. Czekajcie, trochę podjaśnię, bo was ledwo co widać. Ja sobie wejdę. No, fotel. Fotelisko. Ej, ja też będę się chciał spiąć.
Robisz?
Też będę.
Robisz? Franek.
Ja będę się chciał tam spiąć też.
Brawo.
Start?
Zaspychamy się, bo jest dużo do głowy. I co z tego? Spychanko!
Tak, te spodnie są już praktycznie że do wyrzucania moje, więc to jest... Mogę sobie brudzić, brudzić.
No. 3, 2, 1, go!
2, 1, go! Ej, nie, dobra, patrzcie! Franek staje po tej stronie, a Olek po tamtej.
Dawaj tu! 2, 1, go!
Go!
Go! Mieliśmy się pospychać, baranie boju.
No, musieliście się pospychać, a potem na końcu byś musiał ktoś tu skoczyć, nie? Wracaj tam!
O kur...
No przestań przeklinać na nagrania. No bo mnie YouTube zbanuje.
Jak to było w jednym wierszu? Jak jeden się wspina, drugi korzysta.
No właśnie. Pyk po głowie. No wsadź, wchodzisz tam. O, o.
No w gaciach siano ma.
Stąd, a tam.
<laughs>
No wchodzisz, wchodzisz. Ja tu sobie czekam.
Ej! A tam sąsiad rolnik.
<laughs> Dobrze, że tego nie nagrałem. <laughs>
A tam sąsiad rolnik se sieje.
Ej, czekajcie, czekajcie, zanim możesz tam wejść, ale czekajcie, zanim się będziecie tu spychać, to ja sobie wezmę moją szczęśliwą podkłowę.
Dzień dobry, panie Zbyszku.
Podkłowę sobie wezmę moją szczęśliwą. Podkłowę. Podkowy zawsze dają szczęście. Start.
3, 2.
Dzień dobry, teraz będzie spychanka. Jak widzicie, mamy ja i mój kolega.
Ale nie możecie się spychać po bokach.
Tutaj mój braciszek.
Ej!
Typie! Będziemy się tu spychać, ale nie wolno spychać się tu ani tu. Jak widzieliście przed chwilą, ja tu się wspiąłem.
No, bo można sobie wielką
Z racji tego, że mój braciszek nie mógł, wspiął się tędy. Dobra, będziemy zaczynać.
Dobra.
3, stań tu. 2, 1, go!
No nie miało...
Nie!
No przecież się nie dzieje.
Au!
<laughs> Jak ja nie powiodę?
<laughs> I spychnięty! Druga konkurencja wygrana, dobra. Za 3, 2, 1 wygram. 3, 2, 1. I wygrana gwarantowana!
Co?
Ty jesteś lepszy w spychaniu!
Czemu?
Dobra! Teraz będzie druga runda. Ja i wasz nagrywający teraz będziemy się tu wspinać, a ten tu koleś będzie nagrywał.
No to schodźcie pan.
Skocz!
Przejmuj stery.
Przejmuj stery i my się wspinamy.
Ale nie bierz go w siano, nie? Okej? To jest taka twoje zadanie.
Idź na drugą, idź, chodź tu.
A, ty!
Tak, tędy. Będziemy się wspinać?
Dobra.
Dobra. Wspinanka za 3, 2.
Może nagrywający niech idzie do góry.
Nagrywający idzie do góry, jak widzicie.
Ale nie.
Potrzymajcie! Nagrywaj stamtąd. 3, Nie, stąd będę!
No. Nie można spychać.
A ja tu w tamtej rundzie zrobiłem sobie schodki. Haha.
Aaa!
Co ty robisz? Byłem tu pierwszy!
Ale można się spychać.
Powiedziałeś, że nie można. Elo.
Ale nie, powiedziałem, że nie.
A, schodek. O, dobra, tu jest lina.
Jak widzicie, gdzie tam jest nasz wód. Kto pierwszy tutaj się spychnie, nie będzie.
Au!
I tam skoczy, to będzie super.
Utknął.
Zostawcie subki i łapkę w górę. Wy możecie też odsubskrybować i zasubskrybować.
Stasiek, Stasiek utknął.
Podobno do 211%.
Jak widzicie, znowu będę chyba pierwszy.
Ponadto 211% moich widzów nie subskrybuje mojego kanału.
Ale to
Proszę się zasubskrybujcie, a ja już idę na dół, bo jeden się wspiął.
Dobra.
Muszę tu...
Zostawcie słupki w górę.
Kurde. Dobra, będziemy się teraz...
Zostawcie słupki i łapki w górę.
Okej?
Okej, ludzie, jak mnie usłyszeliście, to zostawcie. Ten film będzie trwał gdzieś 15 minut. Jakieś 17 minut będzie to trwało.
Pokaż tu ludziom piękne widoki. Niech zobaczą farmera obok.
O, to nasza stajnia. Nie chcecie przyjechać, bo jeździ na koniach pogłaskać.
Dobra, przygotowujemy się.
A tam jest nasz farmer, pan Leszek.
Nie, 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 tam, tam. 3, 4.
O, ktoś jest blisko. Stara się.
To jest bardzo taka ekscytująca bitwa, nie?
O, wasz nagrywający zaraz zepchnie mojego kolegę, mojego brata.
Ale nie ma, spychania ze sobą.
Mój brat zaraz poleci.
Chodź, niskie siano.
Poleci zaraz. Zaraz poleci. Mój brat.
Co ty robisz?
Jak widzicie, ci koledzy bardzo... Mój brat i mój kolega. Mój brat i kolega bardzo dzielnie walczą. <coughs> Który pierwszy czy zepnie którego? Wasz nagrywający zaraz zepnie mojego brata. O,
Wygrałem!
Zostawcie słupki w górę, bo jak nie zostawicie, to ja was ugryzę.
Wygrałem! Daj na chwilę Olkowi, muszę skoczyć, żeby wygrać. Ale czeka też weź.
Słuchajcie, ponad 28% moich oglądających nie subskrybuje tego kanału, więc zostawiajcie subki i łapki pod następnym filmem, bo może będzie coś fajnego. Do widzenia! Hał, hał!
Dobra, ja skaczę. To moje zwycięstwo.
Czanguś.
No, nie, weź jeszcze wyciągnę coś. O, wygrałem!
Jak widzicie, na stajni Famagusta mamy też takie oto podkowy, które dają szczęście.
No, ja znalazłem. I mam
O, ten tu kolega właśnie taką znalazł, proszę.
szczęście. I mam szczęście.
Ma szczęście, więc jak chcecie znaleźć taką podkowę, przyjeżdżajcie do stajni Famagusta.
Famagusta.
Ale to jeszcze nie koniec. Chyba. Czy nie?
No nie koniec! Dobra, Dżanguro, pokaż, co potrafisz!
Choć nie już mamy. Czekaj.
Za mną!
Ale że ja za tobą mam iść?
Tak, za mną, moi oglądający, za mną! Za mną!
Iść! Iść, iść!
Chodźcie, pomogę wam się wspiąć.
Iść! Łap to!
Pomogę wam się wspiąć.
Iść!
Zobaczycie tu piękne widoki.
Teraz będziemy skakać.
No nie mów. Iść, iść.
Tutaj mamy już... Tak ciemno jest.
No możesz podświetlić. Czekaj. Klikasz na...
O Boże!
O, zbawienie od Jezusa.
Zbawienie od Jezusa nasz przyjaciel.
Witam. Dobrze. O, to piękne widoki. Tam są gęsi naszego kolegi. Chcecie złapać wieżę, to ją złapcie. I haps. Widzicie? Macie. Dobrze.
Nikt nikogo nie złapał w szkole.
Teraz będziemy tam skakać. Pierwszy skaczę ja.
Ja.
Więc 3, 4.
Elo!
Ty nie ty przybliżysz, ale nie. Teraz ale ty skaczesz czy ja?
Przytrzymaj kamerę.
Już.
Dzień dobry ludzie. Przepraszam, muszę popalić papieros.
Papierosa. Czekaj, czekaj trochę.
Widzicie, można tu się pobawić też w kowboj. Zobaczcie, mamy takie piękne sianko. Jak paletowy. Jak kowboj można się poczuć. Cichej.
No dobra, będzie dobry widok.
Można poczuć się jak kowboj na ranczo, zobaczcie. Tam jest mój piękny konik.
No,
Tam się Marley. A tam mój tata prowadzi jazdy.
jazdy na psach!
Dobrze. Jak widzicie, mamy duży plac wyprowadzkowy, gdzie konie mogą odpocząć.
<laughs> To żartuję. Czekaj, przybliżę im tu.
A tam jest gówno. Tam jest końskie gówno.
3,
Chyba wątpię, że cię usłyszeli. Czekaj, tylko sobie oddalę kamerę!
1,
Czekaj, bo mam zasłonioną. Dobra. 3.
3, 2, 1, go! Wow! Popchnąłem cię, gościu!
Zdechł! Zdechł! Zdechł!
Zdechł pies.
No, to się wypadł.
Elo, elo!
Elo, elo. Przyjmuj stary.
Ona mnie nie chce, ale mam plan.
Ja już po obiedzie jestem.
Ale, moi drodzy, ale mam plan. Ale, ona mnie nie chce. Nie chce ze mną grać, więc zagram sam, ale. Robimy takie hity, że za chwilę spadnie z krzesła, krzesła, krzesła.
Bądź!
Deszcz siana!
Zamknij japę!
O Boże, ale to...
Zamknij japę. Nigdy mnie nie zapniesz ty.
Skocz!
Wywróciłem się. Ej, ja nie mogę wstać. Ej, panie, bo ja wstać nie mogę. Ty. Dobra, wstać mogę, ale...
Nasz pies biegnie!
Pobiegł na polowanie.
Jak widzicie, mamy tu też słodkie małe wilczki, które biegną na polowanie.
Co wilczki?
Dobra, skacz!
Ja idę szukać podkowy.
Skacz, stary! Było mocne słońce, już mocnego słońca nie ma.
A wy macie jutro sprzątanie?
Nie.
A ja my mamy jutro.
Jutro? My w sobotę.
Ja mam jutro ostatni dzień w szkole i przerwę 5 dni. A wy?
My też.
Chcę widzom pokazać, co ty masz w nohalu.
Nie, nic nie mam. Nie, nie mam. Myślałam, że siano mam.
<laughs>
Chcę.